Czy to pana pierwsza wizyta na targach CeBIT?
Is it your first time at CeBIT?
Actually, yes.
Właściwie tak.
It's for me first time here, but not for our company.
Dla mnie to pierwszy raz, ale nie dla naszej firmy. Jako firma byliśmy już tutaj obecni kilkukrotnie.
They were here several times. Our company is now 20 years old.
Istniejemy 20 lat.
It's really an old Berlin-based IT startup from the very beginning, so from the 90s.
Jesteśmy naprawdę dojrzałą firmą IT, budowaną w latach 90. od samego początku.
Okay, so now you're quite a big company and you started like a startup.
Teraz jesteście dużą organizacją, ale zaczynaliście jako startup.
It's quite a long way.
Yeah, it's now 20 years now, and it started with one person, was Peer Heinlein.
Przebyliście długą drogę. Tak, mamy za sobą 20 lat. Początki to była jedna osoba. Firma rozpoczęła działalność w latach 90., świadcząc usługi hostingowe dla odbiorców początkujących w branży prasowej, takich jak na przykład szkolne gazety.
So the company is Heinlein, and my boss is Pierre, and he started with a small hosting service in the 90s for young press, so for school papers, and hosting them and email service for them.
Zapewniała usługi hostingowe, pocztę elektroniczną. Obecnie to całkiem duża firma.
And now it's a pretty big company in Berlin with 20 people, and we do everything around Linux, from consulting, we do mail hosting, web hosting.
Zatrudnia w Berlinie 20 osób i świadczy usługi związane z Linuxem, począwszy od doradztwa poprzez hosting poczty elektronicznej czy stron internetowych.
What is the most popular services do you provide?
Która z oferowanych przez Państwa usług jest najbardziej popularna?
It depends who you ask.
Zależy, jak na to spojrzeć.
So our business services, like we have products like a mail archive.
Nasze usługi biznesowe, na przykład archiwizowanie poczty elektronicznej, są bardzo popularne z uwagi na fakt, że w Niemczech od 2006 roku Ministerstwo Finansów zobligowało wszystkie firmy do przechowywania korespondencji biznesowej, w tym także elektronicznej.
This is really popular because in Germany, by 2006, the Ministry for Finance said every company in Germany needs to collect their business mail.
Tak więc wielu naszych partnerów jest zainteresowanych oferowanym przez nas archiwum poczty elektronicznej, jako że takie archiwum stanowi także potencjalny dowód w oficjalnych sprawach.
And this also applies to business emails. So our mail archive, because it's also legal proof, a lot of business partners ask for it.
Ale także oferujemy usługi szkoleniowe, które są bardzo popularne wśród firm prywatnych, jak i instytucji publicznych.
But then we also do the education stuff, and this is really popular in companies or in public institutions, because they can send their people to us to Berlin, and we sit in the middle of the crowded life, and we give them education, but also is a nice tour to Berlin.
Firmy i instytucje wysyłają swoich ludzi do nas, do Berlina, gdzie w samym centrum gwarnej metropolii korzystają z naszych usług edukacyjnych, ale także mają okazję zwiedzić miasto.
So this is where a lot of other people also know us about this education around Linux open source server administrative.
Wiele osób i firm rozpoznaje nas i nasze usługi szkoleniowe dotyczące Linux Open Source właśnie z tego względu.
So what convinced you to come to CeBIT in this year?
Co spowodowało, że jesteście Państwo obecni w tym roku na targach CeBIT?
So the open source part is pretty a good idea that a lot of companies which work together are here and we can make business here.
Na pewno atrakcyjną jest dla nas formuła open source. Na targach jest obecnych wiele firm, które ze sobą współpracują i możemy rozwijać nasze relacje biznesowe.
Also, we can show our new products and improvements.
Mamy również okazję, by zaprezentować nasze nowe produkty i wprowadzone udoskonalenia.
And in a way, it's also meeting some friends.
Po części CeBIT to również okazja do spotkania się z przyjaciółmi, których znamy z innych konferencji.
You already know them from other conferences, and it's springtime and first time in the year we see us.
To pierwsza taka okazja w roku na wiosnę, co również jest istotnym aspektem
So this is also an important part.
Do you think to go abroad with your products?
przemawiającym za wzięciem udziału w targach.
Are you already international?
Czy planujecie wyjście z ofertą produktową poza granice Niemiec, a może już pracujecie na międzynarodowych
What's the kind of profile in this way for your company?
So we provide our business
rynkach?
Obecnie świadczymy usługi w całej Europie, ale nie mamy zbyt wielu klientów zagranicznych.
To all over Europe, but we have not a lot of clients. But for our competence call, this is people call us and we instantly react and we solve their problems.
Natomiast w ramach naszego telefonicznego centrum kompetencyjnego, do którego klienci mogą dzwonić po bieżącą pomoc, mamy kilku partnerów międzynarodowych i klientów, z którymi już nawiązaliśmy współpracę.
There we have some international partners or clients. We already have deals with them because we provide our services in German and in English, so that fits for most of the IT companies anyhow.
Świadczymy usługi w języku niemieckim i angielskim, co odpowiada profilowi większości firm IT. Mamy także produkt dedykowany dla klientów prywatnych, związany z kodowaniem poczty elektronicznej, który budzi wiele zainteresowania z uwagi na ubiegłoroczny skandal szpiegowski w Agencji Bezpieczeństwa Narodowego USA.
And we plan some, we have a private product. It's called mailbox.org. It's about encrypted email. And we get a lot of attention to the NSA scandal last year. And we will extend this internationally this year.
W tym roku planujemy rozszerzyć tę usługę na międzynarodowe rynki.
We have not concrete plans into which direction, and we're looking for partners there.
Jeszcze nie mamy sprecyzowanych planów, ale myślimy w tym kierunku i szukamy międzynarodowych partnerów do współpracy w tym zakresie.
But there are some plans we need to make this international.
Thank you very much.
Bardzo dziękuję za rozmowę. To ja bardzo dziękuję.
Thank you very much.